Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie przed trzecią niedzielą wielkanocną. Okruchy słowa, które zbieramy z Ewangelii Łukasza, 24 rozdział, wiersze od 13 do 32. To słowo kieruję do dzieci i młodzieży, ale także do wszystkich ludzi dobrej woli, do wszystkich, którzy chcieliby się duchowo przygotować do liturgii. Chcieliby Słowo Boże przemyśleć, przemedytować. Rozważamy historię o uczniach idących do Emaus. Obserwujemy w nich ogromny ból, ogromne rozżalenie, ogromne cierpienie. Tak duże, że nie potrafią sobie znaleźć miejsca. Jest to symboliczne, to odejście od Jerozolimy, odejście od wspólnoty, odejście od Kościoła. Myślę o takim zranieniu, że człowiek nie potrafi znaleźć miejsca. W każdym razie odchodzą. Przychodzi do nich wędrowiec, nierozpoznany. Pan Jezus zmartwychwstały, ale jeszcze nierozpoznany, nie wiedzą, kto to jest. Pan Jezus prowokuje do rozmowy, zaprasza, żeby opowiedzieli o swoim bólu. Czynią to. I Pan Jezus tłumaczy im Słowo Boże. To Słowo Boże ich uzdrawia, to Słowo Boże ich umacnia. To Słowo Boże staje się dla nich światłem na tyle, że serce pałały w nich, serce rozgrzało się, serce zrozumiało Boże drogi, serce zrozumiało Boże postanowienia. I w takim uzdrowionym sercu, lepszym usposobieniu zapraszają Jezusa. Zostań z nami, Panie, bo ma się ku wieczorowi. Jezus zostaje, następuje ważna scena, kiedy to łamie chleb. Gest wieczernika, gest eucharystyczny. Ksiądz Jan Twardowski tak prosto mówi, szata się zsunęła, szata. I zobaczyli chwalebne rany. To był moment, kiedy rozpoznali Jezusa. I znamienne, wracają do wspólnoty, wracają do Jerozolimy. Spotkali Go, dzielą się tym spotkaniem z Chrystusem, dzielą się spotkaniem i doświadczeniem Chrystusa zmartwychwstałego z pozostałymi. Jakie wnioski chcemy przyjąć? Przede wszystkim zapraszam Was wszystkich, ale także przypominam to sobie, do zgłębiania Słowa Bożego, do medytowania Słowo Boże. Słowo Boże zawsze uzdrawia, Słowo Boże zawsze ma moc. Kiedy nie żyjemy Słowem Bożym, błądzimy.
To moje ja, te moje drogi, te moje zapatrywania, te moje oczekiwania, ta moja modlitwa, moje przeżywanie Kościoła, wspólnoty. Nagle to moje zostaje zredukowane do Chrystusowego. Chrystusowy Kościół, Chrystusowa wizja, Chrystusowe spojrzenie. I pięknie jest, kiedy żyjemy Słowem Bożym, które zawsze uzdrowi nasze myślenie, nasze serce, nasze wartościowanie. Kiedy czytamy, rozważamy Biblię, kiedy wgłębiamy się w Biblię. Tu mam swój egzemplarz Biblii. Obyśmy podkreślali Biblię, nanosili na niej konkretne symbole, znaki. Biblia powinna być upstrzona, Biblia powinna być z konkretnymi śladami, które mówią o dialogu. Coś rozumiem, coś jest mi bliskie, coś głęboko przyjąłem, przetrawiłem, coś jest ważne dla mnie. Podkreślam, naznaczam jakiś komentarz do tego słowa. Słowo inne jest dla mnie trudniejsze. Mam jakieś opory, żeby je przyjąć. Może stawiam jakieś wykrzykniki. Pięknie, kiedy odsyłam jeden fragment Biblii i porównuję z innym fragmentem Biblii, bo przecież najpiękniej, kiedy Biblia tłumaczy Biblię, Biblia wyjaśnia Biblię. I wtedy bardziej jest zrozumiała, bardziej jest czytelna. Zrozumienie Nowego Testamentu przecież jest też zrozumieniem Starego Testamentu. Nowy Testament tłumaczymy przez Stary Testament. To rozumienie pewnych rzeczy jest ważne. Pewne pojęcia obyśmy rozumieli. Co to znaczy celnik? Kto to był celnik? Jezus przyszedł do uczniów o czwartej straży nocnej. Co to za pora czwarta straż nocna? Pięknie jest, kiedy mamy Biblię, która komentuje. Właśnie tu przyniosłem taki egzemplarz. Biblia, Pismo Święte dla młodych, z pięknymi komentarzami, z ilustracjami. Wszystko po to, żeby Biblia była bliższa nam, bliższa życiu. Może ktoś z was założy zeszyt, swój zeszyt, gdzie będzie notował pewne zdania, pewne fragmenty z Biblii, które mogą owocować w twoim życiu i być siłą napędową codziennego życia. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Moc w słabości się doskonali. Biblia jest lekarstwem na każdy stan uczuć, na każdy stan umysłu. Jestem w strapieniu, jestem w bólach. Na pewno coś znajdę, co mnie pokrzepi. Jestem smutny, rozgoryczony. Biblia mnie pocieszy, umocni. Za bardzo się kręcę wokół siebie, swoich spraw. Biblia pokaże mi, zajmuj się sprawami Królestwa Bożego.
Pięknie jest, kiedy też choćby fragmenty Biblii znamy na pamięć, bo przecież to jest ta siła ducha dla nas, to jest ten pokarm wiary dla nas, ale też słowo dla innych. Jak bardzo powinniśmy się starać, aby jedną drugą osobę pocieszać Biblią, z konkretnymi cytatami, tłumaczyć, wyjaśniać, obrazować swoje życie Biblią, Słowem Bożym. A więc Biblia niech będzie w naszym sercu. Biblia czytana, rozważana, rozmyślana. Przemyślcie też udział we mszy świętej, twój udział. Niech nie będzie mszy świętej, że ty nic nie pamiętasz. Niech nie będzie mszy świętej, że nic do twego serca nie trafiło. Po to spotykamy się, po to także jest to nagranie, aby choćby jedno zdanie zamieszkało w twoim sercu, aby było w twoim sercu. A na pewno to przyniesie owoce. Drugim konkretem, o którym chcę powiedzieć, to zachwyt nad Eucharystią. Zmartwychwstały Chrystus ukazał się im w tym momencie łamania chleba. Wyraźny gest eucharystyczny. Odkrywamy, rozpoznajemy, doświadczamy Chrystusa zmartwychwstałego przez udział we mszy świętej. I budujmy zachwyt. Jezus mówi: ja jestem. Ja jestem pod postaciami chleba. Ja tam karmię cię sobą, abyś żył. Niech rośnie nas zachwyt i miłość do Jezusa Eucharystycznego. Wypisałem na kartce słowa, które usłyszymy jutro w liturgii przed Ewangelią. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma, niech pała serce, gdy do nas mówisz. Niech to będzie modlitwa dzisiejszego dnia, dzisiejszego popołudnia, dzisiejszego wieczoru. Niech to będzie modlitwa całego jutrzejszego dnia. Daj nam zrozumieć Pisma. Daj, abyśmy wchodzili. Daj nam tę łaskę miłości do Biblii, miłości do Twojego Słowa, bo to jest Twoje Słowo. Życzę Wam dobrego czasu, życzę dobrej niedzieli. Niech Chrystus zmartwychwstały króluje w Twoim sercu. On chce Cię karmić swoim słowem, On chce Cię karmić swoim ciałem. Na nadchodzący czas przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkich was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.